Witajcie, moi drodzy, w tym pięknym odcinku, na tym pięknym kanale. My dzisiaj jesteśmy na rajdzie, jak to już Kuba zapowiadał w naszym Q and A. I teraz jesteśmy właśnie pod fontanną na jakiejś granicy Czecho, Słowaco i Rosji, nie, Polski, dobra.
Polskiej.
I my tutaj dzisiaj będziemy i my się będziemy widzieli raczej ten w hotelu. Ale teraz macie piękne, te piękne przebitki z naszej pięknej trasy. Chodźcie.
Hi, hi, hi.
No i moi drodzy, my te, wy teraz musicie w ogóle poznać mojego przyjaciela.
Leave me alone.
O, jest to osoba, która będzie się przewijała na tych filmach.
Siema.
Ja, ja z nią gram w Minecrafta, może pojawią się z nią jakieś odcinki, jeśli chodzi o Minecrafcie.
Może kiedyś. No oczywiście mnie raczej poznajecie, jestem na prawie wszystkich odcinkach.
Kiedyś, tak? Tak, tak.
E, I tak.
Teraz jesteśmy właśnie pod jakiejś, pod drzewie, które kapie, patrzcie. Zaraz sadzę. I te drzewo, które kapie, naprawdę kapie, prawda, Kuba? Prawda, że to drzewo kapie?
No. Ale tutaj
Co? Prawda, że to drzewo kapie?
To drzewo kapie! Mit potwierdzony!
Wchodzimy do pokoju! O kurde, jaki malutki siedzisz na środku! Juhu, ale fajnie. Przy oknie, ale ja się spodziewałem, spodziewałem się czegoś gorszego, ale fajnie jest, bo on jest malutki.
Można pilota telewizora!
Siadamy na łóżko! Widzowie, teraz będę mówił na razie głośno, bo później robimy sobie pakiet A S M M R. Tak to się mówi? A S E, A S M.
A S M R. A S A S M R.
A S M R po prostu.
A S M R.
Nie. My teraz będziemy iść na seans filmowy. A pewnie wy jesteście, pewnie wy nie, ma, nie macie teraz seansu filmowego.
Mów do mikrofonu.
Dlatego mm, ja teraz wam zrobię kinowe A S M R. Szeleszczenie opakowania po popcornie. Zanurzenie w popcorn. Teraz ten mikrofon będzie tłusty. Jedzenie mikrofonu. Au, au. <laughs> Jedzenie popcornu. Mmm.
Melem.
Mmm. Mm. Stukanie, stu, stukanie popcornem w GoPro.
Nie w mikrofon powinieneś szukać, nie?
Stukanie popcornem w mikrofon. Chuchanie mikrofonem.
Czemu ty mi tak migoczesz tym światłem, jakbym jak na komendzie policji? Wcale nie jestem. Wcale to nie. E, dobra. Teraz, teraz, teraz my się pewnie widzimy już rano. To tak mnie rozświetla. Albo, albo wieczorem. I teraz was rzucę popcornem. Tak jak zawsze w filmach.
Cześć, witamy.
Cześć, witajcie moi drodzy w tym pięknym drugim dniu.
Gdzie jest mój klapek?
Urbański śpiewa pod prysznicem. Mm.
Gdzie jest klapek mój? Dobra, zamknij się, Rudy.
E, I ten.
Ale gdzie jest mój klapek?
<laughs>
Do, but, do but Rudego.
Wytniemy to.
Ale gdzie? A to jest but Rudego.
Nie dotykaj moich butów!
Gdzie jest mój klapek? Tam! Aha, dobra, sorry. Wycyfy. To było...
Dobra, dobra moi drodzy, my, e, my moi drodzy teraz będziemy iść na śniadanko, bo tutaj pokażemy tam, gdzie będziemy iść na śniadanko.
To jest bardzo dziwne, co oni robią. Śniadania nie ma ogólnie, przetrzymują nas tu i głodujemy.
Tam jest, widzicie, śniadanko. Czekajcie, mamy... Tam widzicie śniadanko.
Mówię, ta, będzie tam śniadanko.
Tam. Tam.
Dadzą nam suche kromki i
<laughs> Tak, dadzą nam suche kromki, Janek.
każą je jeść.
<laughs>
My tutaj będziemy przetrzymywać.
Da... <laughs> Dadzą nam, dadzą nam suche kromki, a później będziemy jeść jakieś góry, dlatego zobaczcie relacje z gór.
W górach będzie nas, będą nas torturować.
La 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 la. I teraz, teraz, teraz macie piękne przebitki z pokoju. Umalipa lump. Upalipa, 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 upalipa. My już wróciliśmy, już jesteśmy na górze, widzieliście jakieś pojedyncze przebitki. Teraz obróćmy tutaj. Kurde, ta osa! Sio! Dalej, dalej, dalej. I teraz to gryziemy.
Ej, nie da.
No.
A no to... Dobra, dobra, tak mi się podoba.
Gofry są te jagodzianki, niedobre. Są, są git, ale nie jadłbym ich codziennie. Nie szedłbym tutaj pod tą górę specjalnie, żeby zjeść kawałek jagodzianki, która jest gofra.
Nie, nie jest warte wchodzić pod tą górę, żeby je zjeść.
Tak, Antek ma rację.
Chcę powiedzieć, że...
Dobra, yy, i teraz my już kończymy. Widzimy się już w hotelu.
Wasze kłótnie butów są, nag...
Wyrzuciłem, wyrzuciłem za...
są nagrywane.
Wiesz, że ja, ja je wyrzuciłem za okno?
Typowy making of. Rudy, gdzie są twoje buty?
Ty.
Nasz menadżer.
Siema.
Ja, menadżer Rudego, a to jest jakiś random.
Siema.
Ja jestem y, operatorem, statystą, kimkolwiek.
Biedak. Znalazłem buciki. Tu, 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 tu.
No to to jest taki mini making of naszego
Rudy znalazł buty.
Dobra, to na, nagrywamy.
wyjazdu.
Rudy znalazł buty, jest zarąbiście.
My już wróciliśmy z wycieczki i jest...
I uciekamy z domu.
Tak, uciekamy z domu. Moi drodzy, my już wróciliśmy z wycieczki.
Ale masz fajne kółka na oczach.
Tak, Janek ma fajne kółka na oczach. I już, i już jesteśmy w Rosji.
O, to zajebiście.
Moi drodzy, my już... My już nie, nie wyciszaj tego!
<laughs> Wiedziałem, bo ja to trzymał, to coś nie wywali.
Moi drodzy, my już wróciliśmy z naszego spaceru w górach, który zepsuł moje stopy. Moje były takie ładne, a teraz są takie całe, całe...
Możesz pokazać do kamery.
Gąbkowate.
Nie będę, nie jestem stópkarzem.
Uszy się ucieszą.
Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze oprócz tego e, wróciliśmy z tego wyjazdu i było, o, no w sumie było super, ale e, skaka, macie teraz, macie, mieliście przebitki z tego piękne. Takie tu, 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 tu. Dobra, to się wytnie. Moi drodzy, my już wróciliśmy z naszego spac...
Bał, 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 bał.
Moi drodzy, my już... My, my, my już wróciliśmy z naszego spaceru, musimy oświetlić. Moi drodzy, my już wróciliśmy z naszego spaceru. Jak tu ruszysz, to się zabije. Moi drodzy, my już wróciliśmy z naszego spaceru. Jesteśmy już w hotelu, teraz będziemy zmierzać na obiadek. Później, później idziemy do sklepiku. Będziecie mieć też nagrywki. A później...
Będziecie mieć nagrywki z kupowania nielegalnych noży na zieloną noc.
Jo.
Będzie fajnie.
To się wytnie. Mm.
Dobra, to już...
E, I teraz będziemy iść do tego sklepiku po obiedzie, dlatego się będziemy już widzieć w sklepiku. Pa, pa. My już wróciliśmy ze sklepikarza i pokażę wam, co kupiłem. Kupiłem hapsy jabłkowe, kinderki, bo chcecie oglądać fajny film, pokaż telewizor, bo tak były piękne ujęcia.
Może nie na tym, ale u naszych kolegów.
Bekony drobiowe.
To już jemy.
Tak. Yy, ekskluzyw parówy z tego sto procent skóra. Bake rollsy, dwie wody, jedna, jedna dla kolegi, a jedna dla mnie. Nie dla, nie dla Kuby, dla innego kolegi.
Ja też Kubę, ale ja może mówię, ja wam może zrobię mój unboxing teraz. Postawię was w sumie na stoliku. Tylko rozłożę statyw.
A, czemu, nie, czemu ja się nie mogę nagrać?
Dobra, tutaj mam torbę z żabki, dobra. Weźmiemy sobie od Lejsy Oven Baked, Monster Munche, Rush od Freeza już wypity. Znaczy wypity, napity.
Ja, ja testowałem inny.
Um, woda.
Bo możesz wygrać samochód.
Duża. Um, mała woda.
<laughs> Coś nie wygrałem z tą wodą.
Oraz um, Arizonka. Arizonka, zwykła Arizonka.
Ja też kupiłem, ale żana już, ale już kupiłem.
No, tam leży chyba na stole. Ty możesz przynieść?
We, can, we love Kens.
Tak, no tutaj mamy razem. To w sumie wszystko. Co ja dzisiaj, co ja tutaj? Widzimy się. A, no i jeszcze mamy jeszcze czekoladę z obiadu, no i pyszny popcornik Andrzeja.
Mhm.
Dobra, to kończę ten filmik.
Pa, pa.
Może się widzimy jeszcze. W ogóle wam zapomniałam pokazać, mam jeszcze tutaj dla kolegi to właśnie, jeszcze gumę do żucia. No i w sumie już wszystko.
Cześć, witajcie moi drodzy już w kolejnym, już ostatnim dniu z tej serii. My dzisiaj jesteśmy w tajemniczym miejscu. Jesteśmy nad górą War. Tam jest góra War. Tam daleko. I na górze War tam będziemy wjeżdżać za chwilę kolejką. Tylko idziemy po Kubę, bo widzę, że Kuba gdzieś polazł. Kuba, przywitaj się z widzami.
Ale zresztą
Tylko wchodzimy. My już jesteśmy z Kubusiem w środku. Tak wygląda z making offu.
Jakie angielskie?
Patrz jak jestem, patrz jak jestem spłaszczony.
Co dziwisz, włączasz sobie super wisher.
Jesteśmy już z Kubusiem w kolejeczce.
O ma.
Nazar właśnie zamknął, zamykają drzwiczki.
Na pewno nie aż tyle. Ale to przynajmniej można się napatrzeć.
Mam, tak, mam tylko dwadzieścia złotych i muszę coś kupić w tym sklepie. A jak patrzyłem, ile kosztuje kubek, kubek pięćdziesiąt złotych. Balon jakiś głupi, dwadzieścia, no. Za to się w ogóle niczego nie kupię. Co? Idziemy kupić coś. Ja kupię, ja kupię fujarkę.
Jesteś zagrożony! Andrzej! Andrzej!
Nie, daję.
Jesteś zagrożony!
Czemu jestem zagrożony?
Andrzej, zostaw to, bo nie umiesz takich grać.
My już wróciliśmy, ale wy mnie nie widzicie, ale mnie słyszycie, haha. Teraz mam na... Kuba, Kuba, teraz, teraz się pożegnaj, tylko musimy, teraz, teraz będzie taki czarny ekran, ale damy śmieszne kotki. Okej?
Wiesz, że nagrywasz?
Nagrywam to, bo chcę się pożegnać. To pa, pa!